Szanowni Państwo, mamy omówiony temat, mamy omówiony rysunek pomocniczy, no to nie pozostaje nam nic innego, jak przejść już stricte do obliczeń. Zanim jednak omówimy sobie obliczenia, chciałbym zwrócić uwagę na jedną zasadniczą kwestię. Mianowicie w ramach tych zajęć obejmujących tematykę projektu technicznych specyfikacji interoperacyjności, a dokładniej rzecz biorąc tej infrastruktury pasażerskiej, chcielibyśmy Państwa skłonić do tego, abyście przebrnęli przez instrukcję I P jeden. I nie ukrywam, że byłoby to bardzo rozsądne, gdybyście Państwo właśnie ten projekt numer trzy realizowali z instrukcją w ręku. Bo oprócz tego, że Państwo macie tam wskazane kluczowe parametry, które my będziemy tu sobie proponować w ramach naszego ćwiczenia projektowego, to dodatkowo te informacje są w taki sposób przekazane, że Państwo w sposób logiczny będziecie mogli wiedzieć, co z czego wynika i które kluczowe parametry na co mają wpływ. No i chciałbym Państwa do tego bardzo zachęcić, ponieważ nie ukrywam, że w przypadku Państwa dalszej przyszłości zawodowej znajomość tej instrukcji może okazać się pomocna. Także bardzo, bardzo raz jeszcze zachęcam. No, natomiast już teraz przejdźmy stricte do matematyki i do omówienia samego doboru poszczególnych elementów tej infrastruktury. Dobrze, Szanowni Państwo, na początku, podobnie jak w przypadku wcześniejszych projektów, zakładamy pewne dane. W przypadku projektu numer trzy będziemy sobie proponować długość peronu pierwszego, u mnie było to dwieście metrów, peronu numer dwa, u mnie jest to sto pięćdziesiąt metrów. Będziecie Państwo mieli zaproponowany wariant dojścia, u mnie była to opcja numer dwa. Konstrukcję tego dojścia, czyli też ten typ dojścia. U mnie yy, zaproponowałem sobie przejście podziemne. Dodatkowo należy odczytać liczbę zatrzymań oraz liczbę wsiadających i wysiadających w przeliczeniu na dobę. Te dwa parametry tu Państwo widzicie. Dodatkowo konsekwencje, o, konsekwentnie od pierwszego projektu przyjmuję sobie wartość prędkości maksymalnej dla naszych pociągów pasażerskich. Dobrze, posiadając określone i zdefiniowane podstawowe dane, przechodzimy już stricte do obliczeń. Pierwszym elementem tych obliczeń jest zaproponowanie układu dojścia do peronu numer dwa. Jak już Państwu przed chwilą powiedziałem, u mnie jest to przejście podziemne. Zatem musimy sobie wyznaczyć dwa podstawowe parametry. Szerokość tego dojścia, tak, w świetle oraz jego wysokość, a także posadowienie posadzki tego dojścia względem naszej infrastruktury. Czy to będzie w odniesieniu do główki szyny, czy do powierzchni peronu, no to już jest decyzja do Państwa, no jest to Państwa decyzja. Dobrze, więc w pierwszej kolejności ja zaproponowałem wymiary dojścia w świetle, czyli w tak zwanej szerokości między między, konstru- między elementami konstrukcyjnymi tego przejścia podziemnego. No i wychodząc jak gdyby z dyskusją na temat tego, jak te parametry dobrać, sprawdziłem sobie propozycję zawartą w instrukcji I P jeden, dokładnie rzecz biorąc rysunek dwa jeden dwa, który Państwu przedstawiałem na zajęciach, i wyszedłem jak gdyby ze swoimi rozważaniami od tak zwanej trasy pozbawionej przeszkód. Ona wynosiła w przybliżeniu metr sześćdziesiąt na dwa czterdzieści wysokości. Dodatkowo instrukcja sugeruje, żeby powiększyć ją o jakieś dodatkowe zapasy ze względu na, na, na przykład przestrzeń dla korzystających z informacji pasażerskiej, et cetera, et cetera. Więc ja podstawowy układ szerokości i wysokości zaproponowałem jako trzy metry na dwa czterdzieści i dodatkowo z każdej strony zadałem sobie taki zadatek trzydziestocentymetrowy. No i moja finalna szerokość przejścia wyniosła trzy przecinek sześć metra. I taki, i taki układ przejścia podziemnego w dalszym ciągu będę sobie proponował. Następnie należało określić, na jakim poziomie będzie posadzka tego przejścia podziemnego. No i tutaj dla Państwa pewna pomoc, mianowicie musimy sobie jak gdyby odwzoro-, od, odwzorować naszą sytuację, którą my będziemy mieli na stacji, więc po kolei omówię trzy możliwe wszystkie układy. W pierwszej kolejności właśnie ten mój wspomniany układ z przejściem podziemnym. No więc musimy wyjść jak gdyby z poziomu płyty peronowej. Wiemy z poprzednich zajęć, wiemy również z wykładów, że posadowienie powierzchni peronu względem główki szyny jest, różni się o wysokość siedemdziesięciu sześciu centymetrów. Zatem musimy sobie odpowiednio tę wysokość odnieść do główki szyny. W moim przypadku właśnie jako punkt zero została zaproponowana powierzchnia peronu. Główka szyny jest na poziomie minus siedemdziesiąt sześć i dodatkowo, aby ustalić sobie poziom posadzki przejścia podziemnego, musiałem odjąć wszystkie elementy warstw konstrukcyjnych, tak, wraz z grubością podsypki, a także założyć jakąś grubość konstrukcji samego tunelu. No powiedzmy, że był to tunel wykonany w technologii żelbetowej, zatem jakaś schematyczna grubość, w moim przypadku było to trzydzieści centymetrów. No i teraz posiadając te informacje oraz informacje na temat minimalnej wysokości, dobrałem minimalne posadowienie posadzki tego naszego przejścia podziemnego. Dodatkowo pozwoliłem sobie zaokrąglić do jakiejś takiej rozsądnej wartości, która w moim przypadku finalnie została określona na poziomie minus cztery przecinek osiemdziesiąt metra w odniesieniu od powierzchni peronu. No i posiadając jak gdyby wysokość, posiadając jakąś informację na temat wysokości stopni, wyznaczyłem sobie ilość stopni, które muszą zostać wykonane, aby zejść z, z poziomu peronu do poziomu przejścia podziemnego. Zaproponowałem jakąś ilość stopni w biegu, długość spocznika i tym samym miałem zaproponowane dojście do samego przejścia podziemnego, czyli tak zwaną klatkę schodową oraz układ, jak to przejście podziemne będzie wyglądało w świetle. Dobrze. Teraz pokrótce omówmy sobie drugą możliwą sytuację, która jest bardzo podobna do przejścia podziemnego, mianowicie e, kładkę dla pieszych. Sytuacja będzie bardzo podobna jak w przypadku przejścia dla e, przejścia podziemnego, z tą różnicą, że te schody nie będą kierowane w dół, tak, tylko będziemy prowadzić ruch nad torami. Zatem Państwo nie musicie uwzględniać warstw konstrukcyjnych nawierzchni oraz konstrukcji samego tunelu, tylko Państwo musicie wziąć sobie odpowiednią skrajnię budowlaną toru, który Państwo projektowaliście, odnieść do tego wysokość wieszaków i sieci trakcyjnej, dodać jakiś zapas ze względu na konstrukcję tej kładki dla pieszych, no i tam już zaproponować szerokości w świetle tego przejścia nad torami. Tu zasada jest bardzo podobna, też wychodzimy od tych, od tych informacji związanych z wolną przestrzenią komunikacyjną, z tą trasą pozbawioną przeszkód. No i tutaj Państwo też musicie określić jakieś pewne wymiary. W przypadku przejścia w poziomie szyn, czyli tej trzeciej możliwej sytuacji, sprawa jest o tyle prosta, że to przejście będzie się właśnie odbywało na poziomie szyn. Zatem Państwo będziecie proponować pochylnię. Sposób doboru pochylni powinien zostać uzależniony od tego, jaką Państwo macie sytuację na, na stacji. Oprócz takich podstawowych zagadnień związanych z kształtowaniem układów komunikacyjnych, no to Państwo musicie pamiętać, że maksymalne pochylenie tej pochylni może wynieść sześć procent.
Zatem Państwo na podstawie różnicy wysokości pomiędzy główką szyny a wysokością peronu oszacujecie sobie długość samej pochylni, samego dojścia do przejścia w poziomie szyn. Dodatkowo należy pamiętać, że jeśli mamy przejście w poziomie szyn, no to powinno być ono zabezpieczone odpowiednim labiryntem bądź rogatkami. Tu Państwo macie pełną dowolność. No i odpowiednio, dokładnie taka sama sytuacja powinna mieć miejsce przy wprowadzeniu właśnie pasażerów z przejścia w poziomie szyn na peron numer dwa, czyli de facto też będzie trzeba zaproponować pochylnię do tego peronu. No i tak naprawdę de facto to są wszystkie trzy możliwe sytuacje. Myślę, że Państwo nie będziecie mieli z tym większego problemu. Dodatkowo wszelkie informacje związane z kształtowaniem, zwłaszcza pochylni, znajdziecie Państwo w instrukcji I P jeden. Natomiast jeśli byłyby jakieś duże problemy z oszacowaniem poszczególnych wartości, czy to elementów konstrukcyjnych, czy długości dojść, no to proszę albo kierować pytania do mnie, albo kierować się jakimś zdrowym rozsądkiem, dobierając te wartości na tyle duże, na tyle odległe, tak aby ewentualne jakieś przeszkody albo ewentualne jakieś trudności mogły być w zupełności zniwelowane. To znaczy, że te osoby o trudnościach z poruszaniem się miałyby możliwość dość łatwego pokonania tych, tych dojść do peronów.